Hejka, z tej strony Umbra. W dzisiejszym odcinku będziemy kupować konia, ale zanim zaczniemy odcinek, to tak. Chciałam pozdrowić Addison Oldweb i chciałam polecić kanał Addison Oldweb S S O. No więc tak, zanim też zaczniemy kupować konia, to tak. E, od razu mówię, że będę zmienić nazwę e, klubu mojego i wszystko tutaj zmienię. Robię drugie podejście, czyli drugi raz nagrywam z kupowania konia. Nie ma intra, bo, ben, bo wymyślam nowe intro. Bez przedłużenia zaczynajmy. Więc tak, teraz sobie pojedziemy do konika. Dzisiaj będziemy kupować owerble, proszę. Nie. Jeszcze raz. No więc dzisiaj będziemy kupować... Tu, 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 tu. Nie, nie ciebie. Ciebie! Pani jesteś. Do tego cię kupimy. I teraz nazywamy konieła. To zaraz do was wracam. Więc tak nazywam tego konika Aurora, czyli inaczej zorza polarna. Kupujemy. Już tu gratulujemy nowego konia. Twój koń, boski koń, zostanie dostarczony do twojej stajni. Wkrótce będziesz go miał odebrać z jego boksów stajni. Tamtego nie widzieliście, ok? No. Wysoko lecimy konika. Lecimy. Stajnia łap, stajnia hop, stajnia łap, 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 hop. E, więc tak. Zobaczymy tylko sobie ją, znaczy ją. Gdzie ona jest? Tutaj jest Aurora. Na kogo możemy cię wymienić, Aurora? Na ciebie. Jaka jesteś ładna. Słodka. A, y, bo wtedy zapomniałam powiedzieć, bo jak nie nagrywałam tej aktualizacji S S O, no to mogę wam chociaż powiedzieć, co będzie w następnym tygodniu. Coś z klubami. No to bardzo czekam. Bardzo czekam. A teraz w sumie, jak już tu jesteśmy, no to tak, zrobimy sobie tak i tak, ciebie siap.
Dobra, nie wiem jeszcze. Dobra, to tak, poziom. Nie, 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 nie. Mm, ty i ty. Dobra. To teraz ty. To. Ja mam jeszcze tutaj luzę. Ciebie jeszcze mam za luzę. Czy ja mam jeszcze jakieś luzytony? Albo nie mam, albo jestem ślepa. Nie mam. Okej, to teraz sobie położymy tutaj ciebie i ciebie. Mam jakieś trzy. Hmm. Bo wezmę postawiła. Sorry za ten gadam, ale ja tak zawsze mam. O, mam luzytanka. Hop. Mam tylko dwa marwari. Więc nie będę kłaść marwari. Mararavari. Mararavari. Tyk, tak, tyk, tak. O, widzę, co to jest. No i ładnie. No i ładnie. Wszystko uporządkowanie ładnie. E, więc tak. Jeszcze raz chcę pozdrowić Addison Oldweb i chcę polecić jej kanał Addison Oldweb Sso. No to ja jeszcze będę z wami żegnać. Pa, pa!